Cześć, tu Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w tym pierwszym odcinku z mojego ponownego, o tym zaraz wspomnę, przechodzenia gry OXENFREE. Tak, więc ee, tak jak już zacząłem, to, to już to kontynuuję. Gra OXENFREE, przechodziłem ją kiedyś na kanale, ogólnie gra jest z dwa tysiące szesnastego roku chyba, już nie pamiętam oczywiście. Eee, przeszedłem ją tak naprawdę dwa razy. W dwa tysiące dwudziestym przeszedłem ją, zacząłem w maju, skończyłem w sierpniu, co jest ciekawe i wyszło siedem odcinków. Naprawdę w nie, niektórych okresach wrzucałem rzadko filmy, bo pewnie wrzucałem za dużo gier naraz <laughs> i to jest coś, co się ograniczałem na przestrzeni czasu, ale e, właśnie kiedyś nagrywałem w formie odcinków oraz przeszedłem też grę tak trochę na szybko w formie live streamów e, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W, pod koniec marca, było to troszkę przed moją przeprowadzką właśnie tutaj. E, no i jakiś czas temu, bo tak naprawdę w, bo w lipcu, z tego co pamiętam, e, wreszcie już tak zacząłem coś, o czym myślałem wcześniej. Ze względu na to, że tutaj aktualnie nie mam najlepszego internetu, uznałem w sumie, lubię sobie przechodzić również między, różne gry, między innymi właśnie mniejsze gry, takie jak Limbo, Inside, Little Nightmares i właśnie dla przykładu OXENFREE. Eee, ponownie, tyle że wcześniej robiłem to właśnie w formie live streamów, a ze względu na mój internet, że nie jest to najlepszy pomysł, no to czemu by tego nie zrobić w formie filmów? Więc no, tak mniej więcej się narodził pomysł na serię Mniejsze Gry. I w ten sposób właśnie od około lipca przechodzę sobie ponownie różne pojedyncze gry, które już przechodziłem na kanale. E, niedawno była promocja i było tanio, nie pamiętam, za trzynaście złotych, czy no nie, nie jestem pewny, ale było naprawdę tanio. E, druga część, właśnie OXENFREE dwa, i uznałem, ok, kupię, zwłaszcza że i tak zamierzałem i planowałem teraz, czyli za połową e, kwietnia, zacząć sobie przechodzić pierwszą grę, więc uznałem, ok, przejdę sobie pierwszą grę, a potem przejdę sobie drugą grę. Więc e, nie wiem, ile to wyjdzie mi odcinków. Zamierzam robić odcinki do dwudziestu pięciu minut i to już absolutnie max, czyli chcę, żeby były w miarę krótkie. Mam zamiar, żeby się pojawiały albo codziennie, albo w takich seriach, że na przykład przez trzy dni codziennie, potem przerwa i dopiero znowu trzy dni codziennie, jakby coś w ten deseń. Zobaczymy, jak się będą te filmy pojawiać, ale postaram się, żeby były właśnie w miarę szybko.
E, gra OXENFREE jest specyficzna. Ja przechodząc nią te dwa razy nie ogarniałem nic dodatkowego, pobocznego i takich różnych rzeczy, więc to jest coś... Zaraz, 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 to jest w ogóle jedna rzecz. Jest rozpocznij. A z tego co pamiętam, gra była w pełni po angielsku. Nie było nawet napisów polskich. Chyba że menu jest po polsku, ale nie ma napisów do, do rozmów. To jest ciekawe. Rozpocznij. Kontynuuj bieg wydarzeń. Fajnego mam awatara? Dzięki. Eee, naprawdę? Jest po polsku? Ej, czemu jest język? Eee, wezmę zacznij od nowa. Bo gra jest na takiej... Gra jest specyficzna, tak jak już powiedziałem. Czyli jeśli się przejdzie raz, to można jakby w cudzysłowie kontynuować, czyli gra rozpocznie się od nowa, ale niektóre rzeczy, teksty i tak dalej będą troszeczkę inne, więc ja tego jeszcze nie robiłem, tylko sprawdzałem i dowiadywałem się, że tak mniej więcej jest. Więc ee, możliwe, nie mówię, że na sto procent, ale bardzo możliwe, że przejdę teraz grę całą raz, zastanowię się, podejmę jeszcze ostateczną decyzję i potem przeszedłbym grę drugi raz, tyle że już wycinając więcej rzeczy, albo zostawiając tylko tyle, co typowo jest innego. I właśnie przeszedłbym grę drugi raz w ten sposób. I dopiero potem bym spróbował swoich sił w OXENFREE dwa, które podobno jest trochę gorsze od pierwszej części i tam niektórzy pisali, że jest w sumie spoko, ale też niektórzy pisali, że no w sumie bez przesady i no tak jest okej, ale bez przesady. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A na tę chwilę wróćmy do tej kwestii. Jest po polsku. Nie było po polsku. Jestem prawie pewny, że nie było po polsku. Zacznij od nowa. Czy na pewno chcesz zacząć od nowa? E, rozpocznij OXENFREE od nowa z dodatkową zawartością. Właśnie o co mi chodzi, że zachowaj bieg wydarzeń, jakby zacznij od nowa w cudzysłowie, ale tak naprawdę ten. Nie, ja chcę od-, wyczyść wszystkie dane zapisu i rozpocznij w pełni od nowa. Czyste przejście pierwsze. Więc, e, zrób to. Okej. Zobaczymy, co z tego będzie, <laughs> bo naprawdę nie jestem do końca pewny, e, jak to wyjdzie. Robię to naprawdę.
Aha. Okej, graj. <laughs> Nie mówcie, że będą polskie napisy.
It used to be a military base.
Jest! Są polskie napisy, gra była w pełni po angielsku. Czy to jest dlatego, że chyba Netflix chyba w jakiś sposób wziął pod swoje skrzydła studio Night School? A naprawdę mam w głowie, że było wszystko po angielsku. Ale super, fajnie, świetnie, super. Znaczy, wiadomo, nauka języków obcych jest ważna, ja absolutnie to polecam. I, i samemu powinienem tego więcej ogarniać, ale <laughs> kurde, fajnie.
Well, it used to be a ranching thing, then it was turned into an army thing, then it became a bird thing and a museum or whatever. Henry Fonda stationed here, I think, for a bit, unless he was Navy.
Who's Henry Fonda?
Around Christmas time, <laughs> this little breakfast place used to sell these amazing polar bear sugar cookies.
O, muzyka autorstwa.
Man, those were good. And then one year they changed the formula or whatever and ruined it.
Bywa tak i nie powiem, że samemu nie miałem tak. Kiedyś miałem, mam ulubioną pizzę ze swojej ulubionej pizzerii, chociaż to się troszeczkę na przestrzeni lat zmieniało i tak naprawdę mam jakby w okolicy trzy ulubione pizzerie i w każdej pizzerii mam jakby po jednej ulubionej swojej pizzy. Eee, I moja jakby główna preferencja się lekko zmieniła właśnie na inną pizzerię, ale jest jedna pizzeria, z którą od zawsze było i też był właśnie taki krótki okres. Mi się wydaje, że on chyba przez kowida i przez pandemię, ale możliwe, że już wcześniej, nie jestem pewny, że był taki krótki okres czasu, przez który właśnie ich taka specjalna pizza, że było właśnie, że oni mają taki rodzaj, tak, taką pizzę, że taki zestaw składników i ona jest, wiadomo, dużo składników specyficznych i tak dalej. I właśnie pamiętam, że był taki okres czasu, kiedy ją robili i była taka... No to nie był ten sam smak, ale na szczęście potem minęło trochę czasu i już jest znowu lepszy smak. No wiadomo, no nie jest to już to samo, co było, ale jest na pewno lepiej niż ta, ta gorsza, więc to jest jakby wiadomo, to jest tak jakby było sto procent, że zarąbisty, spadli na jakieś pięćdziesiąt czy czterdzieści i powiedzmy wrócili do jakichś osiemdziesięciu, nie? Więc <laughs> dziwne porównanie, ale absolutnie się z tym zgadzam. Są miejsca, gdzie się kiedyś jadło, zrąbał się smak i, i, i nie. Czyli to oznacza, że napisy i teksty do wyboru też będą po polsku tutaj. O!
Alex? Hey, still with us?
Tak.
You haven't said anything for like ten minutes.
Yeah, yeah, my my mind drifted for a second.
Dwudziesta.
So you
Ej, to też jest po polsku. Znaczy, po polsku. W sumie po europejsku. No bo po amerykańsku chyba było, że było osiem P M, osiem, osiem P M, nie? Tak mi się wydaje. Ja nawet nie wiedziałem. Jak, jak w ogóle, jakoś tego w ogóle nie ogarnąłem, że, że jest ścieżka polska. W ogóle fajnie też, że jest napis, jest, nie wiem, czy to jest polski po rosyjsku, czy nie mam zielonego. Ej, teraz jest po...
moved in?
Um,
Czemu się nagle... Czemu...
<laughs> they met on vacation in Orlando. He got lost in a... You know, actually, I'm not even gonna tell this story. It's really not worth it.
<laughs> Okay.
No, wait, what happened? I feel like I haven't heard this.
He got lost in some gardens, and he thought she worked there, and blah, blah, blah. They hit it off.
Aw, that's downright adorable.
O, często tak bywa.
And you guys just met tonight?
Znaczy, często tak bywa.
Yeah, I was, um... I...
Hey, there's an old ship's wheel up here. It's a replica from a Portuguese caravel, it says.
Serio?
Uh, yeah. Yeah, I think the Portuguese discovered the island.
No.
I don't know. I mostly slept through the maritime portion of history class. But to be clear, you two are what to each other?
I think you're overthinking it.
Am I?
He's my stepbrother.
<laughs> Oh, yeah. I forgot that was even a thing.
No tak, w takiej sytuacji na tej to jest zasadzie, no. Czemu się zrąbał ten... O. Czemu był... A... Jestem niesamowicie zadziwiony, czemu to się zrąbało jakby z powrotem.
Thank you to her then? A, uh, second cousin? <laughs>
He's my stepbrother.
Oh, yeah. I forgot that was even a thing.
Te...
Well, at least you seem cool, right? Cool guy, cool hat. You get a cool new sibling living right in your house. Sharing your
No dobra, w każdym razie e, pewnie tutaj już to wznowię, bo parę minut mi zajęło, że po prostu odpaliłem grę dwa razy i wyłączyłem i tak dalej. Nawet najlepsze jest to, że język polski nie jest wspomagany, więc absolutnie nie wiem, jak dziwnym, magicznym sposobem okazało się, że jest język polski. Nie wiem, wiecie co? Specjalnie dla jaj sprawdzę to sobie w plikach gry, czy nie jest to jakoś coś zrąbanego, bo naprawdę nie wiem, jakim sposobem się to udało, że przez chwilę było, a że zaraz jakby gra znikąd jakby to zepsuła i, i, i się podmieniło już na, na rosyjski zamiast polski. O, szkoda, naprawdę szkoda. Już, już normalnie byłem taki zadowolony, mówię, kurde, fajnie, super, naprawdę coś mnie zaskoczyło i nagle się zbagowało, więc na razie włączyłem po prostu z, z powrotem angielski, co pewnie już zrobiłem wcześniej, więc no, na razie grajmy i, i się zobaczy.
toothbrush. Wearing your clothes.
Yeah, sure, whatever. I have someone to reach the food on the top shelf now.
Just happy to be on the team.
<laughs>
Uh, who's the... Who's driving this?
That's Sea Captain Karen. She's doing us a favor. You'll notice we're the only ones doing the voyage.
Ona.
How you doing up there, Karen? Eh, I guess
Yeah, what's up with that? Does no one normally go there at night?
nobody really lives there, so no. And Karen's not gonna mind that we're spending the night.
So, how do you
Teraz mam głupie wrażenie, że muzyka jest troszkę za głośno.
I rozumiem, że nie ma w opcjach jakiejkolwiek zmiany?
You two know each other.
Oh, from way back when, like Paleozoic. Grade school era.
<laughs>
Young enough that I've seen her in a bathtub and it wasn't sexual at all. I mean, we both looked like little skinned potato blobs.
Wow, wow, światła.
Ugh, it's so creepy now to think about.
Why? We were babies. It's funny, that's all.
Okej, nie, nie wiedziałem, że taka będzie odpowiedź. Tak to bym wziął po prostu. Tak, okej. <laughs> Bardziej neutralne.
Check under your seat to make sure you don't leave behind any grandchildren.
<laughs>
Uh, so how do you know it?
It's a recording. They always play it.
No właśnie, tak.
Oh, oh, we should get a quick picture. All of us. This will be like the before shot. They're on their way.
<sighs> Fine, just hold the camera out, like far. I don't look my freshest right now.
It's true, Jonas. This is like B minus Alex. Just for your uh, calibration.
<laughs>
And it's Jonas, not Jonah.
Jej.
Yeah, Jonas. Like Jonas Salk?
Right? Patient zero, AIDS guy.
It's, um, biblical, right? Or is that the lion guy?
I think every name's biblical, so probably.
Znaczy, były.
Here's good. Come on, Alex, join the fun. We, uh, need to go.
Jej.
There, great. I'll magic erase all the warts out and stuff, so don't worry.
Jej.
Hey, Alex, you brought the radio, right? The little portable one?
Yeah, of course.
No.
Perfect. Can you pull it out a second?
Eee, R. Z, ale shift.
There's the little guy.
Aha.
Our high school has
<laughs> Pokazało się R i chciałem powiedzieć ej, a to nie był shift i kliknąłem shift tak z automatu w ogóle i zadziałał, więc
a radio station, and Carly, she's a friend of ours. She's filling in because Reggie got mono from some track runner or something.
The report suggests that the basketball team's training staff was repeatedly forced by Wheeler to take substantial pay cuts and use broken equipment, and that this at the very least contributed to Wheeler's departure.
It doesn't matter. What matters is that she's gonna say something like, basically, right now, about our thing, so tune it to eighty-eight point three so I can tell her we heard it.
One anonymous
osiem osiem.
It's, uh, to the left of the dial.
Which I played 'cause that song's been stuck in my head since I woke up this morning. But, oh, oh, actually, it's a little after ten o'clock, which means my dear friend Ren and his buddies are probably just touching down on Edwards Island for the yearly bash on the beach or whatever we call it now.
Czas tak szybko mija? Przed chwilą była ósma wieczorem.
But anyways, I promised him that I'd play a song from his band, so hope you're listening, Ren.
A już jest po dziesiątej?
Here are the Red-Headed Bedwetters with Baby Carrots.
<laughs> That's awesome. I hope Christina, with her talent show judge face, was listening.
Okej. O!
We must be getting close. There's no radio reception on the island. I'm glad I got to hear it before it went totally kaput.
If we can't use it, why'd you bring it? Not just for the boat.
Um, no. You'll see. I don't expect too much, but nah, it'll be fun. I won't undercook it. You'll see.
Taka lekka mgiełka jest. O, a. Okej, to my... Okej. Jej! Mamy zdjęcie. Pierwsze zdjęcie. Spoko, fajnie.
Smell that clean air, boys and girls. Boy and girl. This ain't city living.
Yeah, um, anybody need a smoke? I have a full pack.
Uh, oh, uh, no thanks. I mean, I literally just said the clean air thing, so...
Alex, you can bum one off me if you're empty. I forget if you're a fellow addict.
Nie.
Oh, uh, no thanks. I don't smoke. The last time I had one, it didn't go well.
Yeah, no, I didn't know what coughing with your whole body meant until I saw you dry heaving.
<laughs> Okay, just checking.
All right, my other friend should be up and around the bend.
Actually, that... I mean, I don't mean to be the guy to break us up already, but Ren, can you do me a favor? Can I have like two real quick minutes with Alex for a second? And you can, you know, you can run up and meet your friends.
Uh, really? Just...
Wait, is, is something wrong? What is it?
Nothing's wrong, nothing's wrong. It'll just take two minutes, super fast.
Okej.
All right, but, <laughs> uh, look, I, I don't want to go up by myself.
No, no bądź...
I mean, can't we just stick together? You're gonna have all night to say, like, whatever.
But since you want to meet up with your friends anyway,
We're all gonna meet up with them.
No, it's it's fine, Ren. Go on up ahead and we'll catch up with you.
Um, okay, I guess. Though this is a really strange way to start off, splitting up.
Ha, jak każdy dobry horror.
it'll be fast. Thanks, man.
Dobry.
I'll just be up the hill in case, whatever.
Ren seems nice. He's funny, you know? Reminds me of a guy I know back home.
Yeah, I mean, he's harmless. But yeah, he's nice.
Listen, I just wanted to grab...
When the flag is flying, we are funning.
Um, I think it's supposed to say running.
Oh.
Oh, and thanks for setting up the attic for me. It's cool how it's like a little bedroom. I was in the basement. It might...
Yeah, no problem. Anytime.
<laughs> What the fuck?
It's nice at night, isn't it?
<laughs> Yeah. We can catch back up with Ren now.
Może prosto chodź.
I didn't mean to take so long.
Spoko.
Kinda kitschy, right? It's kinda kitschy.
Yeah, it's like a quiche.
Uh, I think they block this off at night since nobody needs to use it. Or maybe they just had a parade?
Sure, either one.
Ciekawe.
Uh, if nobody lives here and the stores are all closed, whose car is this?
Oh, there's always that one lonely car in every parking lot.
Spróbuję tak sobie, sorry, że tak się nie odzywam przez chwilę, ale to jest też właśnie trochę taki mały problem z takim, to jest taki trochę problem z takim rodzajem gry, że po prostu kiedy dużo gadają, no to jednocześnie ja jakby nie chcę tego zakłócać, ale też w sumie mógłbym coś powiedzieć i, te, i takie różne te.
Ah, I forgot this was even here. It's a monument to some submarine that was sunk off the coast.
Oh, you mean the, the, um, the radio guide thing they talked about on the boat, you know?
O!
It's what, like one oh two point three?
Uh, okay, sure.
Named after the Hawaiian god of the sea, the U S S Kanaloa was launched on January fifteenth, nineteen forty-one, and commissioned into service at the end of that year under the command of Lieutenant James Earl Clapman.
I've never heard of this before. Kinda creepy in a way, right?
On October twenty-eighth, nineteen forty-three, it was sunk by the Japanese sub-chaser Tokisada, some twenty-five miles off the coast of Washington, and
Yeah, I hate thinking about it. It reminds me of those scenes in movies where the sailors have to seal somebody up to drown or else the flooding will take the whole ship, you know?
Yeah, no, I always thought submarine duty was like the worst possible war assignment.
remains, to this day, the only submarine casualty in American waters.
There's nowhere to go if something goes wrong.
eighty-five officers, as well as twelve Named after the Hawaiian god of the sea, the U S S Kanaloa was launched on January fifteenth, nineteen forty-one, and commissioned into service at the end of that year under the command of Lieutenant James Earl Clapman.
No, do wody. No właśnie, chciałem to jeszcze raz przesłuchać, bo dwunastu pasażerów.
On October twenty-eighth, nineteen forty-three, it was sunk by the Japanese sub-chaser Tokisada, some twenty-five miles off the coast of Washington, and remains, to this day, the only submarine casualty in American waters.
Aha.
eighty-five officers, as well as twelve Army passengers, were lost. The propeller was recovered in nineteen sixty-two and in nineteen sixty-five erected as a monument to the heroism of the brave men and women who tragically perished. Named after
Okej, to jest koniec. Nie, chciałem sobie prze, prze, przesłuchać, to możliwe, że sobie to zapiszę na później, bo się przydadzą te informacje.
Parks and Facilities Office. Ren's sister Allison used to work there. You'd like her. She's tall.
Um, all right.
<laughs> Co to było w ogóle? Lubiłbyś ją, ona jest wysoka. Co? Skąd to wyszło?
Man, they close up early.
I guess no point in staying open if nobody's here.
Coś w tym jest?
Hello, kids.
That's true.
No, the other guys and gals must be further up, so be quick now. Okay, speed read definition of Edwards Island. This is a tourist trap with shops and a beach. Nobody lives here except for some geriatric named Missus Adler. But, as God is my witness, we'll never mention her or any other old person's name again. We are here to drink and be stupid, a tradition apparently started by bored recruits in the nineteen fifties who would sneak dates over from the coastal towns.
Ona chyba...
They literally called it trawling.
Uh-huh.
Wow, that's actually kind of funny.
Yeah, the beaten path officially ends here. The beach is past the fence. I think Jerry told me
O! Odpa- o! O! Zapomniałem o mapie. sto dwa i trzy to jest, żeby jakieś różne informacje dostawać. Campgrounds, Main Street. Adler Estate. Okej, Fort Milner. Kurde, no naprawdę, a szkoda, że polski język działał przez ułamek sekundy jakimś dziwnym sposobem, bo to oznacza, że w plikach gry musi być yy, jakaś ścieżka z tym językiem polskim, bo to nie była kwestia tylko napisów, w sensie menu, tylko również typowo dialogów.
That there's a way that you used to get over there, but I'm blanking on what it was. But it's not, I mean, it can't be too difficult. So, to summarize, we are not allowed here after dark.
Nie zdążyłem.
The town is shut down, and we, the Camena High junior class, have come to commit improper acts. And the other thing is the weirdo caves.
Weirdo caves?
The whole reason Alex brought her radio is because when you go to the... It's like the front, the mouth of this particular cave, you
The mouth?
<laughs>
can sometimes pick up frequencies to stations that don't exist. You'll hear voices or just sounds.
Uuu.
And they're...
No way, come on.
Alex has always been a devout skeptic, even though the fourth grade field trip proved it without a shadow of a doubt.
Eh.
Oh, God, whatever.
So back up a second. Who's Missus Adler?
Her family, I think, like owns or owned some of the island or something. She's been shacked in the same spot for like seventy years. She's kind of what you call a local legend. She has a house on the other side of the woods.
Man, that woman won the life lottery. seventy years of sleeping with the window open and smelling the ocean.
You'd be okay with never leaving. Never leaving. Just there. All the time.
Yeah, why wouldn't I be? If you're happy, you're happy. Why would you move?
Yeah. Why would you? Jonas, did you know that a little birdie told me that our Alex here is thinking of going out of state to college?
<laughs>
Oh, really?
Yeah, so...
And did this little birdie tell everyone he did Susie Lyons even though it was only over the pants stuff?
Uh...
<sighs> Just because Mark spends his study hall at the advisory board doesn't mean he's allowed to look through our submissions.
Look, Alex, I just... If you are thinking of leaving, I just hope you're doing it for the right reasons.
Czyli szkoła?
That's all. That's my whole spiel.
Okej.
I'm not even sure yet, Ren, okay? I have no idea where I'm gonna go, so...
Okay, okay, that's all I wanted to hear. I said my piece.
Okej, więc...
Sheesh.
Thanks so much for bringing me out, you guys.
Cisz.
I think the dumpster will get us over if it'll budge.
<laughs>
Well, let's try it.
Dobra, już chodźmy z tym dalej, bo z jednej strony chciałem trochę tego posłuchać, ale z drugiej strony jest też ta kwestia, że kiedy zatrzymam się i typowo mam ich posłuchać, to po prostu czas leci i leci, nie?
No dobra, przejdźmy na drugą stronę i myślę, że to będzie, to jest wystarczająco. Wow, wow, przeskoczyła. E, no myślę, że to wystarczy na, na ten pierwszy odcinek. E, ja sobie szybko sprawdzę w plikach kwestię tego języka polskiego, no ale no niestety <laughs> pewnie nic z tego nie wyjdzie. Dziewiąta. Co ciekawe, bo była ósma. Z jakiegoś powodu w radiu mówili o dziesiątej, a jest dopiero dziewiąta. No dopiero, w sumie już. Ale no dobra, uznajmy, że to będzie tyle. Więc myślę, że to jest niezły początek. Ja z tego odcinka wy, wyjmę, <laughs> wytnę e, co najmniej kilka minut. E, na razie jest spoko. No co, no, czasami tak bywa. Są niektóre gry, które e, mają niestety tylko opcję po angielsku. Szkoda, że nie ma jakiegoś rodzaju otwartych grup czy coś w ten deseń, że nie dałoby rady, że hej, jesteśmy małym studiem, nie mamy szansy i możliwości na to, żeby samemu przetłumaczyć tę grę na wasz język, ale jeśli chcecie, to możecie, nie wiem, mamy na przykład cały, no, skrypt, czy tam cały po prostu spis po prostu wszystkiego i jeśli bylibyście w stanie skopiować sobie ten tekst i dosłownie tylko podstawić, żeby w tym samym miejscu z angielskiego oryginalnie zmienić sobie na wasz język, czyli w tym przypadku polski, i żeby później na przykład jakaś ilość, jakaś ilość osób byłaby w stanie to potwierdzić, że to jest prawidłowo, że tam nie ma jakichś tam wulgaryzmów, czy nie zostało to przetłumaczone w specyficznie jakiś, wiadomo, zmieniony sposób, żeby, żeby coś tam, tylko jest to prawidłowe, albo po prostu się zapytać, czy ktoś chce spróbować i na przykład, nie wiem, ktoś by wpisał to w Google tłumacz i potem porównał, żeby zobaczyć, że no dobra, no z grubsza się wydaje ok, że jest podobne, pewnie ktoś to przetłumaczył prawidłowo. Szkoda, że czegoś takiego nie ma właśnie, zwłaszcza w mniejszych grach, które, no wiadomo, jak najbardziej jest to zrozumiałe, że mogą nie mieć środków, możliwości, żeby ktoś przetłumaczył na, wiadomo, języków jest wiele, a polski też nie jest absolutnie językiem jakimś, no, yy, szerszym, że tak to powiem, na, na większą skalę. Ale tak w każdym razie, e, bardzo się cieszę, że sobie, wiadomo, znowu zacząłem wreszcie to OXENFREE. Zobaczymy, jak mi będzie szło. Mam zamiar przechodzić w miarę wolno, słuchać tego, co mówią postacie, starać się w miarę jednocześnie, wiadomo, i słuchać, ale też szybko wybierać odpowiedź. Będę się starał być miły, ale tak jak adekwatnie ja trochę jestem, tak pewnie będę odpowiadał podobnie za Alex, naszą główną postać, że właśnie taki trochę sposób, wiadomo, trochę z dystansem, ale starać się być po prostu uprzejmym. Eee, albo neutralnym, przynajmniej maksymalnie jakby, w najgorszej opcji neutralnym.
I wiadomo, czasami po prostu mogę nie powiedzieć nic, ale czasami też ten wybór jest naprawdę szybki, że po prostu coś tam mówią i nagle coś wyskoczy i teraz już to znika i ja nie, nie zdążę tego przeczytać i tak dalej. No i jeszcze spojrzę na kwestię tego polskiego języka, ale no niestety najwidoczniej, nie wiem, miałem błąd, który się okazał fajny i zaraz się naprawił. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia no pewnie jutro w następnym, w drugim odcinku. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!